Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj dowiecie się, jak skutecznie odrabiać straty w meczach FUT Champions, Division Rivals, et cetera. Na ekranie macie pokazany mój skład, gdzie mam fabularnego Neresza, Robiego Kina, którego sobie kupiłem, między innymi Neymar jest, jest Kante, jest Fred, jest Mane z Pików z FUT Champions, fenomenalny składzik, Cafu z Baby Ikony. A teraz pokażę Wam taktykę, jaką powinniście zaimplementować do waszego składu, jeśli chcecie skutecznie odrabiać straty. Mianowicie będzie to nieustanny pressing. Szerokość na pięćdziesiąt, żeby ta drużyna się na, nam się nie rozłaziła na wszystkie strony, głębokość na stówę. Dlaczego? Dlatego, że wszystko, o co gramy, to tylko i wyłącznie o zwycięstwo przy takiej taktyce. Konstruowanie akcji, szybkie oczywiście, stwarzanie szans, wybieganie do przodu, aby nasi zawodnicy cały czas byli w ruchu, cały czas byli gotowi na prostopadłe podania. Zaraz tam wrócimy, żebyście mogli sobie również to podpatrzeć. Tak się to prezentuje, jeśli chodzi o formację cztery dwa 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 z skrzydłowymi jako S P, czyli Dawid Neres i Neymar jako S P O. To są nasi ala skrzydłowi, którzy bardzo dobrze w tej formacji działają. Tutaj macie wytyczne, w których zmieniamy tylko i wyłącznie jedną, jedną możliwą wytyczną i to dla bramkarza tylko i wyłącznie. Zaraz wam to tutaj pokażę, ale jak możecie zauważyć, nic innego się nie zmieniło. Wychodzi do wrzutek bramkarz dlatego, aby przy rzucie rożnym automatycznie my również to manualnie wychodzimy nim, ale przy jakiejś wrzutce z akcji on wychodzi do tej wrzutki, zagrywa i to wszystko opiera się na kontrataku, dzięki którym będziemy w stanie przejmować wszystkie, pod-, wszystkie podania, dzięki czemu będziemy mogli wybiegać do przodu naszymi zawodnikami i szukać prostopadłych piłek. Tak mniej więcej opiera się ta taktyka. Tutaj macie jeszcze raz powrót do taktyki, jaką trzeba sobie ustawić, żeby ta drużyna fajnie grała. <clears throat> Jeszcze mogę Wam pokazać, jeśli chcecie, moją taktykę normalną na start gry. Szerokość czterdzieści dwa czterdzieści trzy, głębokość siedemdziesiąt, styl gry oczywiście zrównoważony. Konstruowanie akcji to wszystko zrównoważone, pięćdziesiąt sześć zagęszczenia, trzy i dwa rzuty rożne i wolne. Tutaj formacja, nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o wytyczne. Napastnicy wybiegaj za plecy obrońców, co jest totalnym must have'em, jeśli chodzi o ten oto sposób gry. Boczni środkowi pomocnicy ofensywni mają, żeby zbiegali do środka. Środkowi pomocnicy przecinali linię podań oraz Kante ma zostawaj z tyłu oraz skrycie środka. Boczni standardowo zostawaj z tyłu, aby ci zawodnicy zawsze pilnowali swojej pozycji. Bramkarz wychodzi do wrzutek. Jak najbardziej jest to fajna i dobra wytyczna. Jeszcze raz tutaj macie sobie powrót, zróbcie sobie screena, ustawcie, przetestujcie, bo to musicie wszystko sobie przetestować. To, że mi to działa, to wam nie znaczy, że będzie działało. A teraz przechodzimy do meczu, w którym od praktycznie całą pierwszą połowę przegrywałem. Przeciwnik wydawał się naprawdę bardzo mocny. Tutaj widzieliście też, jak ustawiłem sobie taktykę ofensywną. Oczywiście to było przed stratą drugiej bramki, ale już wtedy wiedziałem, że ten mecz, że ta akcja zakończy się bramką.
Dlatego od razu sobie to ustawiłem jak najszybciej i przez praktycznie godzi-, przez pięćdziesiąt minut grałem. Tutaj mieliście też statystyki naprawdę dla przeciwnika bardzo dobre. Tutaj przez praktycznie pięćdziesiąt minut grałem wysokim pressingiem. No i zobaczcie, pierwsza akcja po rozpoczęciu no, drugiej połowy. Neres, Neres schodzi i będzie mocne podanie wzdłuż bramki. Neymar to kończy, mamy jeden do dwóch i gonimy wynik. Kolejna akcja to jest znowu przejęcie naszego Kimpembe. Nienawidzę go, dlatego go mam w składzie, bo tak mnie wkurza. Ale Mane wchodzi tutaj w środek i jest to wybieganie do przodu. Wybieganie do przodu Kane'a, Keane, bramka dwa dwa, odrabiamy straty w zaledwie dwadzieścia minut tak naprawdę. Akcja kolejna przeciwnika i znowu odbieramy piłkę, bardzo dobrze. Od razu, zobaczcie, wszyscy nasi zawodnicy idą do przodu, zobaczcie tą czwórkę z przodu, oni wszyscy napierają na bramkę przeciwnika, no i Keane znowu dostaje podanie i on takich sytuacji nie marnuje. Bramka na trzy dwa i pięćdziesiąta siódma minuta, wygrywamy. Tutaj przeciwnik znowu chciał podać, ale Kante przechwytuje przez to, że jesteśmy wysoko ustawieni, przez to, że on cały czas szuka tych przechwytów. Podanie do Mane, Mane gol, cztery dwa, praktycznie przeciwnik bez szans. Akcja teraz przeciwnika, który się troszeczkę obudził i strzela nam bramkę kontaktową w siedemdziesiątej drugiej minucie za sprawą Neymara. Zresztą mega szczęście miał, ale kozak. Kolejna nasza akcja, tym razem tutaj przeciwnik popełnia błąd, bo podaje do bramkarza, nie wiem czemu on to mógł złapać, Navas źle wyrzuca, przez to właśnie, że Mane znowu był na tej wytycznej, żeby oni cały czas napierali, cały czas wy-, wyciągali te piłki, no i Keane kończy to w fenomenalny sposób. Kolejna akcja na szóstą bramkę, po raz kolejny przechwyt w środku i tym razem Fekir strzela w osiemdziesiątej siódmej. Kolejna akcja, znowu napieramy, tutaj już normalny gol, ale zobaczcie, jeszcze miałem możliwość zagrania do Neresza na pustą bramkę, ale już nie chciałem aż tak Pussy Gaming robić, tylko zagrać to w dobry sposób. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli taktyka Wam się spodobała, zostawcie oczywiście łapkę oraz subskrypcję na moim kanale i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!